Jeśli jesteś w trakcie remontu albo wykończenia łazienki i zastanawiasz się, jakiej farby użyć do pomalowania ścian oraz sufitu, ten odcinek jest właśnie dla Ciebie. Malowanie ścian oraz sufitu w łazience ma sporo zalet. Jest szybsze niż kładzenie kafli, prostsze i tańsze. Trzeba jedynie wiedzieć, jakiej farby do tego użyć. Jak wiecie, Ameryki nie odkrywam, w łazience oraz w kuchni panuje specyficzny mikroklimat. Gwałtowne wahania temperatury, działanie wilgoci, no i ryzyko zachlapania ścian oraz sufitu wodą. Zwykła farba tego nie udźwignie. Tutaj trzeba sięgnąć po specjalistyczny produkt. Pod lupę bierzemy farbę lateksową dekoral, łazienka i kuchnia. Pamiętajcie, że przed rozpoczęciem malowania trzeba się do niego odpowiednio przygotować. Warto mieć w swoim ekwipunku taśmę malarską, tak żeby ochronić kafle oraz inne powierzchnie, których malować nie chcecie. Na podłodze warto ułożyć folię, dywanik albo taki specjalistyczny papier malarski. No i oczywiście przed malowaniem ściany oraz sufit powinny być zagruntowane. Może pojawić się pytanie, czy trzeba robić hydroizolację na suficie, czy trzeba tam położyć specjalistyczną folię w płynie? Nie trzeba. Sufit nie będzie miał bezpośredniego kontaktu z wodą, jedynie z parą wodną, ale poradzi sobie. I drugie pytanie, które często w internecie się pojawia, czy farbą możemy malować strefę mokrą, czyli tą, gdzie będzie kabina prysznicowa? Nie. Nie można. Nie róbcie tego. Jeśli używacie świeżego wałka, takiego świeżo rozpakowanego, to pamiętajcie, żeby zwilżyć go delikatnie wodą, później wycisnąć i tak odgonić te wszystkie szwagry, które później pojawiają się na ścianie. Szwagier jest dobry, ale przy stole, <laughs> na święta, a nie na ścianie. Dobra, jedziemy.
Dobra, a co to jest ten szwagier?
Naprawdę, Adaś, nie wiesz? To są te wszystkie paprochy, które się przyklejają i ty potem paluszkiem tak pff, musisz je ściągać. Jak będziesz w moim wieku, to już będziesz wiedział, co to szwagier. Farba dekoral łazienka kuchnia chroni malowaną powierzchnię przed szkodliwym działaniem wilgoci oraz grzybów pleśniowych. Dodatkowo tworzy hydrofobową powłokę. Co to oznacza? Na pewno już wiecie z naszego kanału. Woda nie wnika nam w ścianę, tylko zatrzymuje się właśnie na tej powłoce i sobie spływa. A dzięki temu farba zapobiega powstawaniu plam. Proste. Do malowania sufitu może się przydać kij teleskopowy. Nie wyobrażam sobie ciągłego przekładania drabiny. No i malując sufit musicie liczyć się z tym, że kropelki farby wylądują czasami na waszej twarzy, włosach, brodzie.
No i pięknie, moi drodzy, tak patrzę, rozglądam się po suficie i ścianach i mamy satynowy efekt wykończenia. Co to oznacza w praktyce? Delikatny połysk. Satyna odbija częściowo promienie słoneczne, które wpadają nam przez okno. Mamy rozświetlone wnętrze, optycznie powiększone i było to dla mnie ultra ważne na etapie projektowania. Bo jak widzicie po cegle za moimi plecami, łazienkę komponowaliśmy w stylu loftowym, a tam dominują ciemne barwy. Stąd też wybór białego koloru. Oczywiście łazienki nie musicie malować tylko na biało. Zobaczcie, ile dekoral ma kolorów w swojej ofercie. Tylko pamiętajcie, bierzecie farbę z kolekcji Łazienka Kuchnia. Na jaki wy się zdecydujecie? Bezpiecznie białe, czy może lubicie poszaleć? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. No i zasubskrybujcie nasz kanał. Jakieś łapki, komentarze, interakcje mile widziane. A teraz efekt naszej metamorfozy.